Dla osób, które odczuwają dolegliwości w ciągu dnia, czyli nasilają się od powiedzmy południa, apogeum swoje mają późnym popołudniem albo wieczorem, możecie wykorzystać kilka prób uwodnienia krążka międzykręgowego. Pokazuję wersje robocze, ponieważ wyjściową pozycją odciążenia krążka jest położenie się. Można wykorzystać pozycję krzesełkową albo pozycję na przykład w podporze przodem z brzuchem wyłożonym na podłożu. W zależności od tego, w której pozycji będziecie się lepiej czuli. Ale tutaj możecie zrobić proste manewry. Jeżeli boli Was bardziej w pozycji zgięciowej, to jest nasilenie dolegliwości, to spróbujcie pójść do wyprostu na początek, czyli przykładowym ćwiczeniem uwodnienia jest taki przeprost, ale w podporze na rękach, czyli ja tutaj zdejmuję część grawitacji i pozwalam, żeby krążek w tym momencie odpowiednio się wymodelował przez wchłanianie wody do tych części, w której jej brakuje. Utrzymujemy to 2-3 minuty maksymalnie, tak żeby móc normalnie pracować, ponieważ idealnie by było wykorzystać takie ćwiczenie raz na godzinę, raz na półtorej godziny. Druga wersja, jeżeli boli mnie bardziej w wyproście, jest taka, że wykonuję zgięcie, uginam lekko nogi, bo to nie jest ćwiczenie rozciągające. Nie chodzi mi o to, żeby rozciągnąć tył ud, tylko żeby zmniejszyć nacisk właśnie ten grawitacji na krążek. Uginam sobie nogi, podpieram się, zdejmuję ciężar z kręgosłupa i pozwalam, żeby zmniejszone ciśnienie i czas, żeby zrobiły swoje. Znowu 2-3 minuty, raz na godzinę, raz na półtorej godziny. Możemy wykorzystać do uwadniania też zgięcia boczne. Zgięcia boczne będą dawały nam częściowe odciążenie jednej strony albo drugiej strony krążka. Czyli w tym wypadku mogę zrobić wychylenie w jedną stronę. Ręka jest tutaj powyżej tej twardej części jakby biodra, we wcięciu talii tak naprawdę. Przytrzymuję tą stronę i wcale nie muszę czuć tutaj ciągnięcia całej części bocznej, lewej w tym wypadku, tylko wystarczy, że wychylę się lekko w jedną stronę. Wtedy owszem, kompresja mi się pojawia troszeczkę po stronie prawej, ale ręką zabezpieczam to, a ta część mi się jakby uwadnia w tym wypadku w wyniku tego, że zmniejszam siłę oddziałującą na krążek. Po powiedzmy 2 minutach przechodzę na drugą stronę. I tu jeszcze ważną rzeczą jest, żebyście zwrócili uwagę na to, czy jesteście w maksymalnym wyproście, czy w maksymalnym zgięciu, bo możecie zrobić te zgięcia boczne w ten sposób, albo zrobić je w ten sposób. Zastosujcie pozycję, która będzie dla Was bardziej komfortowa.